Podpowiedzi z Tarota. Zapraszam Was na czytania prywatne, a dzisiaj pytanie, kto jest Ci przeznaczony? Dziewiątka mieczy. To osoba, o której od dawna myślisz. Ona jest doświadczona przez życie, jednak mimo takiego balastu potrafi patrzeć na świat z optymizmem. Za to Ty skrywasz swoje do niej uczucie i z góry zakładasz, że pewnie Wam też nie wyjdzie. To karta decyzji, która zmieni wszystko w Twoim życiu. Warunek jest taki, że przełamiesz swoje obawy i wyjdziesz z inicjatywą. A to karta brama, która wróży pomyślny rozwój Waszej relacji. To czas, żeby wypłynąć na szerokie wody i dać szansę temu uczuciu. Nie dowiesz się tego, jeżeli nie wyruszysz. To energia prawdziwego przyjaciela, królowa denarów, trygon ziemi, byk panna koziorożec. Wasza przyjaźń może stać się wspaniałym fundamentem, na którym wzrośnie wasz związek. Powodzenia, pa!